Moi mili, chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tematu, który ostatnimi czasy troszeczkę przycichł wskutek yy, wojny w Ukrainie. Na razie. Na razie, gdyż sądzę, że koronawirus jeszcze pokaże nam, na co go stać. Jak sobie myślę o tym wszystkim, to obserwuję taką rzecz, że rząd polski bardzo dziwi się temu, że jest niski współczynnik wyszczepienia, że dużo ludzi się nie zaszczepiło. Ale ja odnoszę takie wrażenie, że w dwa tysiące dwudziestym roku nagle ni stąd, ni zowąd cały kraj przypomniał sobie o tym, że istnieje coś takiego jak choroby zakaźne. Przez ostatnie trzydzieści trzy lata nie robiono prawie nic, aby zachęcić Polaków do tych szczepień, które już były. Co robił rząd, aby na przykład zachęcić yy, przez ostatnie, przez wszystkie rządy zresztą, żeby zachęcić ludzi, którzy byli uprawnieni do bezpłatnych szczepień na grypę, aby ci ludzie się szczepili? Czy minister zdrowia, który zawsze był lekarzem, czy oni robili na przykład tego typu akcje, żeby się szczepić przed kamerami, czy, czy coś w tym stylu? Nie, nie robiono tego. Szczepionka przeciwko H P V, która powinna być darmowa i wpisana na listę szczepień obowiązkowych dla dzieci, zarówno dla dziewczyn, jak i dla chłopców, gdyż znacząco ogranicza zachorowalność na różnej maści nowotwory. Jest płatna i jest bardzo droga. Przez dwanaście lat bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, chodziłem do szkoły, mówię teraz o szkole, a nie o studiach, i miałem masę różnej maści akademii poświęconych generalnie historii naszego kraju, które są bardzo ważne, ja temu nie zaprzeczam, że powinny być. Ale nie miałem ani jednej akademii, ani jednego jakiegoś spotkania, które byłoby poświęcone tematowi zdrowia publicznego. Moi drodzy, co roku w polskiej szkole powinno się odbywać spotkanie poświęcone właśnie tym zagadnieniom. Gdyby, gdyby to ode mnie zależało, zorganizowałbym co najmniej raz w roku w każdej polskiej szkole takie spotkanie, na którym to mówiłbym uczniom o tym, jak ważne są na przykład, jak ważne jest to, żeby oddawać krew, żeby oddawać szpik kostny, jak ważne jest to, żeby dziewczyny, czy tudzież mówię teraz w znaczeniu biologicznym generalnie, nie w znaczeniu, nazwijmy to gender, ale żeby dziewczyny robiły sobie cytologię, żeby chłopcy badali sobie prostatę w przyszłości, gdy będą już dorośli i będą mieli taką możliwość.
I również, żeby się szczepili na te szczepionki, które już są dostępne. Tego w polskich szkołach nie było. Nie było tego przez wiele, wiele lat. To zaniedbaliśmy i trzeba to naprawić, bo mamy katastrofalne tego efekty dzisiaj. To, co widzimy, jest efektem tego, że za mało uwagi poświęciliśmy nauce. Bardzo dużo mówiliśmy o historii. Nie jest to złe, ale bardzo mało mówiliśmy o nauce. Znaczy się, historia jest oczywiście nauką, ale ja mówię generalnie o biologii, o tym podobnych rzeczach. Również globalnym ociepleniu i, i, i innych tym podobnych problemach. I to trzeba skorygować. Dobrym pomysłem jest według mnie to, aby, oczywiście w miarę możliwości, bo wiadomo, że specjaliści czy tym podobne osoby nie zawsze mogą dysponować taką ilością czasu, aczkolwiek szkoły powinny zapraszać w swoje mury lekarzy i lekarze powinni opowiadać młodym ludziom o tym, jak ważne to są rzeczy. To tyle. Dziękuję.